Jeśli nie wiesz, jaki ma być temat twojej pracy magisterskiej, podpowiadamy – Ełk. Do konkursu na pracę tematycznie związaną z miastem swoje dzieła zgłosiło dwudziestu siedmiu świeżo upieczonych magistrów, inżynierów i licencjatów. Tematyka jest różna, czasem nawet zaskakująca. Na przykład jest praca poświęcona nazwom alkoholi w języku potocznym ełczan czy przezwiskom w szkołach. Jest też kilka prac architektonicznych będących odważnymi wizjami wyglądu miasta. Kamil Birgiel zaprojektował Centrum Rozwoju Wschodnich Sztuk Walk.
Tutaj sugerowałem się przede wszystkim zapotrzebowaniem poszczególnych sztuk walk, prawda, takim jak powierzchnia sali, podłoże, na którym się trenuje.
Architekt sam jest zawodnikiem i trenerem judo, stąd temat był mu bliski. Promotor też bez wahania zgodził się na takie opracowanie.
Ja chcę po prostu tutaj projektować, tutaj się urodziłem, no i nie, nie, nie miał nic przeciwko, a wręcz temat mu się bardzo spodobał, ponieważ jego synowie byli moimi wychowankami w grupie, którą prowadziłem w Białymstoku.
Koncepcja Centrum Rozwoju Wschodnich Sztuk Walk została przedstawiona radnym na Komisji Sportu. Dyskutowano o szansie powstania kompleksu w Ełku. Pomysłodawca idei centrum jest optymistą.
Zintegrowaliśmy się tu w Ełku i taki obiekt ma duże szanse powstać i prężnie działać.
Ale młodzi architekci wyrysowali także wizje dotyczące Wyspy Zamkowej. Jedna z prac jest koncepcją budowy ośrodka konferencyjno-wystawienniczego pod tytułem Zamek na wyspie Jeziora Ełckiego. Najlepsza praca o ełckiej tematyce zostanie wybrana w ciągu miesiąca.